Bóg obdarzył tylko cztery znaki zodiaku niewiarygodną urodą. Są najsłodsze. Są znaki zodiaku, których nie sposób nie zauważyć. Ich wygląd to nie tylko symetria cech, ale połączenie energii, światła i atrakcyjności, których nie da się podrobić. To jest ten rodzaj piękna, o którym ludzie mówią, jest w nim coś wyjątkowego. Bóg naprawdę obdarzył te osoby. Nie tylko pięknymi twarzami, ale także delikatną, poruszającą duszę energią. Ich mimika twarzy, uśmiech, głos, wszystko sprawia, że chcesz być w ich pobliżu. Te cztery znaki zodiaku nie są po prostu słodkie. Mają tę harmonię, która sprawia, że ludzie zakochują się od pierwszego wejrzenia i nie mogą zapomnieć przez długi czas. Nie można ich pomylić z innymi. Nawet w tłumie błyszczą, jakby świat był dla nich sceną, a oni byli ulubieńcami wszechświata. Obejrzyj ten film do końca, aby dowiedzieć się, kto znalazł się na tej specjalnej liście. Zapisz się, jeśli chcesz jako pierwszy otrzymać tak rzadką wiedzę o znakach, których nie ma w zwykłych horoskopach. I napisz w komentarzach, który z twoich znajomych jest twoim zdaniem najsłodszy? Być może jest jednym z tych wybrańców. Pierwszym znakiem jest byk. Zewnętrzna atrakcyjność przedstawicieli byka nie wymaga żadnego wysiłku. Jest naturalna, harmonijna i prawdziwie niezapomniana. Ich uroda nie powoduje odrzucenia, nie wywołuje zazdrości, wręcz przeciwnie, uspokaja. Nie ma w niej żadnej wyzywającej demonstracyjności, ale jest nienaganny smak, pociągająca miękkość i ta fizyczna integralność, która sprawia, że ich wygląd jest kompletny. To właśnie ten wygląd, na który chcesz patrzeć przez długi czas, który cię przyciąga i od którego nie sposób się oderwać. Twarz byka ma często regularne rysy, miękki owal, wyraziste oczy, które nigdy nie wyglądają na puste. Uśmiech jest ciepły, szczery, niesztuczny. Ich mimika jest płynna, ruchy są wyważone, chód jest pewny, ale nie asertywny. Wiedzą, jak zaprezentować się w taki sposób, że nawet w prostym stroju wyglądają dostojnie. Byk ma wrodzone poczucie proporcji. Nie przeciąża się dodatkami, nie stara się wyróżniać za wszelką cenę, ale zawsze znajduje się w centrum uwagi. Skóra jest zadbana, o naturalnym połysku, włosy są gęste, najczęściej miękkie w wyglądzie, a nawet jeśli nie są idealne w kształcie, zawsze wyglądają na żywe. Budowa ciała jest najczęściej silna, proporcjonalna, o dobrych naturalnych liniach. Byk nie ma niedbalstwa, ich naturalna schludność jest przekazywana zewnętrznie. Nawet jeśli mają minimalny makijaż lub proste ubrania, wszystko wygląda na przemyślane. I to nie jest gra, to jest ich istota. Ale najważniejsze jest w ich prezentacji. Piękno byka nie jest krzykliwe, ale stonowanie magnetyczne. To urok, który przejawia się nie w ubraniach, ale w zachowaniu.
Patrzą w oczy, uważnie słuchają, szczerze się uśmiechają. I tak właśnie podbijają. Ludzie wokół byka relaksują się, zaczynają czuć się lepiej, a tę cechę wielu uważa za prawdziwą magię. Przecież nie każda osoba sprawia, że chcesz z nią zostać tylko dlatego, że istnieje. Nie eksponują swojej atrakcyjności, po prostu tacy są. Ich uroda nie jest maską, nie jest trendem, nie jest kopią. Jest całościowa, prawdziwa i to jest jej siłą. Przedstawiciele tego znaku nie starają się być piękni, emanują harmonią i to właśnie czyni ich najsłodszymi. Kiedy ktoś szuka naturalnego, ciepłego, niezawodnego piękna, wzrok zawsze zatrzymuje się na byku. Drugi znak to koziorożec. Piękno koziorożca to precyzja, opanowanie i szlachetność w każdym ruchu. Ich wygląd nie jest krzykliwy, ale zadziwiająco atrakcyjny. Łączą surowość z wdziękiem, zimną elegancję z wewnętrzną siłą. Przedstawiciele tego znaku wyglądają tak, jakby każdy element ich wyglądu był dopracowany. Nie jest to wygląd ostentacyjny, ale powściągliwy, ale nienaganny. Ich piękno to forma, struktura i samodyscyplina widoczna w każdym spojrzeniu, w każdym geście. Koziorożce mają twarz z wyrazistymi kośćmi policzkowymi, najczęściej z prawidłowymi liniami, o czystym i stanowczym spojrzeniu. Spojrzenie jest przenikliwe, pewne siebie, czytające rozmówcę. Potrafią patrzeć nie powierzchownie, ale głęboko, nie tracąc ani odrobiny wewnętrznej godności. Ich oczy wydają się starsze i mądrzejsze niż wiek, ale to właśnie czyni je atrakcyjnymi. Linia ust jest często wyraźna, ruchy twarzy są zweryfikowane. Wszystkie ich mimiki twarzy są kontrolowane, a to tworzy poczucie wyrafinowania. Ich typ budowy ciała może być różny, ale zawsze jest punkt podparcia. Siła wewnętrzna, która wyraża się w ich postawie, chodzie i sposobie, w jaki zachowują się w społeczeństwie. Koziorożce mają idealne poczucie dystansu. Wiedzą, jak być eleganckim, nie przesadzając. Ich styl jest lakoniczny, ale nienaganny. Nawet w prostej kurtce lub podstawowym t-shircie wyglądają arystokratycznie. Wiedzą, co do nich pasuje i nie pozwalają sobie na przypadkowość. Skóra jest często gęsta, jednolita w tonacji, włosy są ustrukturyzowane, zadbane, fryzury są zebrane. Żadnego celowego zaniedbania, żadnej ostentacyjnej zabawy. Ich styl to minimalizm i przejrzystość. Nawet makijaż, jeśli jest, zawsze podkreśla zalety i nie rozprasza. Wiedzą, jak podkreślić to, co konieczne, nie używając zbędnych rzeczy. Ale najważniejsza jest energia, którą emanują. To energia stabilności, precyzji i wewnętrznej szlachetności. Piękno koziorożca nie wymaga dowodów. Przejawia się w sposobie siedzenia, mówienia, wchodzenia do pokoju. Ich wygląd nie jest zewnętrzną ozdobą, ale odbiciem wewnętrznej struktury. I w tym tkwi ich magnetyzm. Są piękne nie dlatego, że się starają, ale dlatego, że dokładnie wiedzą, kim są.
To koziorożec staje się przykładem tego, jak wygląda dojrzałe, pewne siebie, fundamentalne piękno. To nie chwilowy urok, to zewnętrzny wygląd, który pozostaje silny i atrakcyjny przez lata. Bóg obdarzył przedstawicieli tego znaku nie tylko cechami zewnętrznymi, ale także umiejętnością noszenia ich z godnością. Dlatego koziorożce są jednym z najbardziej estetycznych i szlachetnych znaków zodiaku. Trzeci znak to strzelec. Kobieta strzelec to nie tylko zewnętrzne piękno, ale magnetyzm, który można wyczuć z daleka. Łączy w sobie naturalny urok, żywość spojrzenia i zadziwiającą swobodę zachowania. Jej rysy są wyraziste, ale nie krzykliwe. Jej zachowanie jest pewne siebie, ale nie wyzywające. To kobieta, której śmiech przebija przestrzeń i jest pamiętany przez całe życie. Jej ruchy są szybkie, precyzyjne, jakby każdy mięsień w ciele wiedział, gdzie skierować energię. W tłumie jest pierwszą, którą zauważa się, nawet jeśli jest w najprostszym stroju. Strzelec nie bawi się pięknem. Ona nim żyje. Jej twarz może być najzwyklejsza według standardów, ale to nie ma znaczenia. Charyzma góruje nad cechami zewnętrznymi. Jest atrakcyjna w każdym geście, w każdym spojrzeniu, w umiejętności prowadzenia rozmowy tak, jakbyś była najciekawszą osobą na tym świecie. Mężczyźni nie tylko zwracają uwagę, oni są oczarowani. Włosy, skóra, postawa, wszystko w niej podporządkowane jest wewnętrznemu światłu. Potrafi się obudzić bez makijażu i wyglądać świetnie, ponieważ jej prawdziwe piękno tkwi w wolności bycia sobą. Kobieta strzelec nie skupia się na opiniach innych, nie goni za trendami, ubiera się tak, jak czuje, a to właśnie czyni jej styl wyjątkowym i pożądanym do naśladowania. Ale najważniejsza jest jej wewnętrzna szczerość. Mówi wprost, uśmiecha się otwarcie, śmieje się serdecznie. Nie ma w niej fałszu, manipulacji. Wszystko, co przekazuje, to prawdziwa, szczera kobieca siła. To właśnie czyni ją niesamowicie słodką w oczach mężczyzn. Nie stara się zadowolić, ale to właśnie jest jej siłą. Jest słodka, ponieważ potrafi dostrzec światło w innych i je odbić. Jej życzliwość nie jest naiwna, jej przyjacielskość nie jest udawana, jest taka, jaka jest. I to jest godne podziwu. Taką kobietę trudno zapomnieć. Jej wygląd zapamiętuje się nie przez szczegóły, ale przez uczucia. Pozostawia ślad, lekki jak wiatr, ale nie zatarty. Mężczyźni, którzy ją raz spotkali, porównują z nią wszystkie następne. I z reguły nie na korzyść pozostałych. Czwartym znakiem jest lew. Kobieta lew to wzorzec naturalnego, królewskiego piękna. Nie jest po prostu piękna, budzi szacunek samą swoją obecnością. W jej spojrzeniu siła i pewność siebie, w jej chodzie wdzięk i moc, w jej głosie melodia i stanowczość jednocześnie.
Bóg obdarzył ją nie tylko imponującym wyglądem, ale także szczególną charyzmą, która sprawia, że staje się magnesem przyciągającym uwagę. Jest centrum każdej przestrzeni, a nawet cisza staje się ekspresyjna, gdy wchodzi do pokoju. Twarz kobiety lwa łączy idealną symetrię z jasną osobowością. Jej rysy twarzy są wyraziste, zapadające w pamięć, jakby wyrzeźbione przez rzeźbiarza. Jej oczy są głębokie, ogniste, o drapieżnym blasku, ale jednocześnie pełne ciepła. Jej uśmiech otula, rozbraja i zachwyca. Jej włosy są zazwyczaj gęste, efektowne, a nawet jeśli takie nie są, to ona wie, jak się tak zaprezentować, że staną się jej koroną. Jest zadbana, zawsze, nawet gdy się nie stara, ma swój styl. Kobieta lew intuicyjnie czuje, co jej pasuje. Nie wybiera trendów, ale to, co podkreśla jej status. Jej słodka uroda nie tkwi w miękkości, ale w godności. Nie prosi o podziw, ale trudno jej nie zauważyć. I to właśnie to połączenie siły i kobiecości sprawia, że jest jedną z najbardziej pożądanych. Jej mimika jest wyrazista, gesty pewne siebie, głos brzmi spokojnie, ale stanowczo. Mówi w taki sposób, że ludzie jej słuchają, a jednocześnie wie, jak być słodką, czułą, szczerą. Nie okazuje słabości, ale w jej uścisku jest czułość. W jej spojrzeniu jest aprobata. W jej gestach jest szlachetność. Kobieta lew to rzadkie połączenie piękna, umiejętności trzymania się i miękkości, które pokazuje tylko wybranym. Boją się ją stracić. Jest nie do zastąpienia. Chcą ją zdobyć, ale rzadko ją zdobywają. Ponieważ wybiera tych, którzy widzą w niej nie tylko wygląd, ale i siłę. Dlatego ją kochają. I dlatego Bóg obdarzył ją szczególną urodą, aby przypomnieć światu, że kobieca siła może być piękna, szlachetna i prawdziwie królewska.